Cześć, kolejne wideo, w którym chciałem Ci powiedzieć, że faceci myślą, że jak są dobrzy dla kobiety i ona trochę się chamsko zachowuje, to to polepszy sytuację. Natomiast musisz sobie zdać sprawę z tego, że kobieta nie będzie się z Tobą cackać. Kobieta, jeśli ma od Ciebie odejść, to po prostu odejdzie, nie będzie żałować, nie będzie e, tęsknić, po prostu znajdzie sobie innego faceta, a Ciebie będzie miała gdzieś. Takie są fakty, tak? Często dochodzi do różnego rodzaju związków toksycznych, gdzie są problemy jakieś ciężkie, emocjonalne, dziewczyna ma negatywne wzorce z domu i takie dziewczyny, jak już kiedyś wspominałem, powinieneś mądrze, inteligentnie identyfikować. I ty warto, żebyś miał też takie samo nastawienie. Jeśli nie potrafisz odejść od kobiety, z którą jest ci źle, to ty jakby nagradzasz ją, będąc z nią za jej złe zachowanie. No tak to po prostu działa. I część kobiet w taki sposób to odczuwa, że jeśli ty, ty jej dajesz aprobatę na jej złe zachowanie, nie wiem, na wydawanie twoich ciężko zapracowanych pieniędzy, nawet jak na to się nie godzisz, na okradanie cię z jakichś tam alimentów, jeśli ona zbyt wysokiej stawki zażądała, to ty dajesz też dziewczynie po prostu przyzwolenie na, na karanie ciebie. No oczywiście, no, alimenty musisz płacić, bo tam masz dziecko pewnie z jakąś dziewczyną, no to też musisz zadbać o wychowanie tego dziecka, o to, żeby jemu się żyło dobrze, ale musisz zrozumieć, że im bardziej właśnie dziewczynę nauczysz, że robienie tobie źle, ty, ty to ignorujesz, ty właściwie nie wchodzisz z nią w żadną dyskusję, nie starasz się naprostować, tym gorzej będzie dla ciebie, no bo kobieta wyczuwa, że ty nie dajesz jakiegoś tam ograniczenia, nie mówisz stop, tylko ona sobie robi, co jej się żywnie podoba i w rzeczywistości są kobiety, które są wariatkami, nie wiem, mogą być uzależnione od alkoholu, innych używek i takie kobiety mogą zniszczyć tobie życie. E, Ostatnio chłopak mi się żalił, że poznał dziewczynę, która stała się narkomanką, zabrała mu dzieci, w ogóle nie chce dać mu okazji, żeby zobaczyć te dzieci, uciekła, gdzieś tam ukrywa się przed nim, no po prostu jaja jak berety i ten chłopak tak naprawdę prawnie nic tej dziewczynie nie może zrobić. Widzisz, gdyby on tą całą wiedzę z tego kanału, co ja tutaj opowiadam, miał wcześniej, no to tego typu sytuację rozwiązałby, być może znalazłby sobie inną partnerkę, nie byłoby problemu, a w tej sytuacji chłopak cierpi, nie dość, że pieniądze musi jej po prostu dawać, to nawet tych dzieci nie jest w stanie zobaczyć, tak? No to jest, to jest coś strasznego. I naprawdę żadnemu z Was tego typu sytuacji nie życzę i oczywiście też nie twierdzę, że wszystkie kobiety są złe. Są kobiety, które są fantastyczne, bezpośrednie, uśmiechnięte, ale uważaj. Takie kobiety też często spotykają fajnych facetów w młodym wieku i zasadniczo im kobieta jest starsza, a jest sama, tym mniejsze prawdopodobieństwo, że ma normalnie poukładane pod kopułą. Także o tym bym pamiętał, że jeśli chcesz poznać fajną dziewczynę na dłuższe życie, to jednak koncentrowałbym się na młodszych dziewczynach, które jeszcze do końca nie mają gdzieś tam psychiki zszarganej przez jakieś toksyczne relacje, związki, zdrady. No bo jak poznasz dziewczynę, która była w trzech związkach, gdzie każdy facet ją zdradzał i to może być super dziewczyna, uśmiechnięta, to myślisz, że ona cię nie będzie podejrzewać o zdrady. Już w takim związku mogą powstawać kłótnie, że ona ci będzie wciskać, że ty ją zdradzasz, a ty się będziesz z tego tłumaczył, no i zapętlisz się w negatywny związek, gdzie tak naprawdę nawet nic nie będziesz winny, tylko spotkałeś złą kobietę w złym miejscu, o złym czasie. Także pamiętaj, żeby nie dawać kobiecie aprobaty na jej złe zachowanie, żeby takie zachowanie stopować, żeby wyciągać z tego konsekwencje. Kobieta ma tobie okazywać szacunek, ty jej też i wtedy, jeśli się lubicie, jeśli jest chemia pomiędzy wami, związek płynie dalej. Natomiast jeśli brak jest szacunku w związku, ty też nie szanujesz kobiety, ona widzi, że ją zdradzasz, masz na nią wywalone, krzywdzisz ją. Oczywiście to idzie też w drugą stronę, no i wtedy dziewczyna też może z tobą zerwać, bo ją strasznie zaczniesz krzywdzić. Natomiast tak jak mówię, jeśli kobieta ma cię zostawić, to ona nie będzie po prostu ciebie żałowała. Ona nie będzie nad tobą płakała, wyjdzie z mieszkania, trzaśnie drzwiami i tyle ją będziesz widział. Tak pokazuje doświadczenie. Natomiast facetom dużo trudniej jest to zrobić, dużo bardziej się nad tym zastanawiają, wahają się i faceci moim zdaniem są też dużo bardziej tak naprawdę wrażliwi, yy, łatwiej ich skrzywdzić i jednak myślę, że społeczeństwo tutaj mami ludzi mówi, że jest zupełnie inaczej, że to kobiety są takie biedne, kruche. W rzeczywistości kobieta ma o wiele większą odporność psychiczną, emocjonalną od mężczyzny i faceta jest dużo łatwiej skrzywdzić, bo o wiele szybciej często się angażuje, jest dużo bardziej wrażliwy, szczególnie jak nie ma doświadczenia. Zobacz, no kobiety mają często o wiele większe doświadczenie w relacjach i nie dają się tak krzywdzić, bo dokładnie wiedzą, co chcą, czego oczekują, a facet jak nie ma takiego doświadczenia, szczególnie w tych czasach, gdzie na przykład żyjesz w małej miejscowości, no to oczywiście możesz zostać tutaj też skrzywdzony, bo się szybciej zakochasz, bo nie masz tego dystansu, nie masz tych umiejętności. Dlatego nagrywam ten kanał i naprawdę, jeśli widzisz, że coś jest nie tak, nie daj się robić w konia, nie daj się robić w bambuko, bo to się dla ciebie źle skończy, tak? Stracisz dziesięć lat swojego życia i potem będziesz chłopie płakał, yy, będziesz miał depresję. Często warto jest zakończyć coś złego od razu i poszukać faktycznie kobiety, jeśli naprawdę się nie da nic zrobić już, poszukać kobiety, z którą jest ci lepiej, która ma normalne nastawienie i też oczywiście wynegocjować odpowiednie warunki w związku dla ciebie. Ja się już niejednokrotnie przekonałem, nawet po konsultacjach, po swoich gdzieś tam doświadczeniach, że rozmowa często z kobietą toksyczną, zawziętą, emocjonalną nic nie daje. Na takie kobiety tylko działa twoje charakterne, konkretne działanie. Tak jak mówiłem ostatnio, jak tego nie ma, jesteś miękki, to kobieta po prostu cię przejedzie swoją osobowością, być może nawet agresją słowną, poniżaniem. Tak cię zmanipuluje, że przez pięć lat przestaniesz być tym gościem, co kiedyś. I nawet ostatnio miałem taką konsultację, chłopak pięć lat temu mówi, że podobał się dziewczynom, był zadowolonym z życia mężczyzną, uśmiechniętym. pięć lat w związku z kobietą, I go po prostu zniszczyła. Mówi, że on teraz musi do mnie na szkolenie przyjechać, nauczyć się tego podrywu, porozmawiać z tymi dziewczynami, zobaczyć, jak to robić, tak, w praktyce, bo on tego nie pamięta. Mówi, że on tak został wewnętrznie zniszczony, że on już nie pamięta, jak on zdobywał te atrakcyjne dziewczyny dużo wcześniej. Także zwróć na to uwagę. Oczywiście, jeśli chcesz, żebym Ci pomógł, możesz tutaj do mnie napisać frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Umów się wtedy na szkolenie ze mną, podeślij mi tutaj informację, że jesteś zainteresowany i będziemy po prostu się zdzwaniać, działać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dzięki za uwagę i polecam inne moje filmy. Cześć!